Łukasz, przed meczem okazało się, że mamy trochę problemy kadrowe. Jak to dzisiaj wpłynęło na Was?
No myślę, że mamy 25, nawet troszkę więcej zawodników do grania i braliśmy to, co jest. Walczyliśmy tu o 3 punkty. Myślę, że gdzieś po tym karnym poczuliśmy, że możemy tu wywieźć komplet punktów. Może za bardzo się też otworzyliśmy. No ale no trudno, niestety przegrywamy mecz. Na pewno walczyliśmy od pierwszych minut o zwycięstwo.
Po raz kolejny do kontry, bo to kontry nas pogrążyły. Mamy problem z tym elementem, nie potrafimy się pozbierać po tych naszych atakach i stratach.
Myślę, że na gorąco nie ma co mówić. Będzie analiza, przeanalizujemy kolejny mecz, musimy wyciągać wnioski, jest jeszcze dużo grania i nie tracić takich goli, no bo to ze Stargardem było sporo takich sytuacji i teraz też się zdarzyło. Musimy to wyeliminować i skupić się na następnym spotkaniu.
Wszystko wskazuje na to, że przed nami bardzo trudna przeprawa z Górnikiem Łęczna u siebie.
No nie będzie łatwej już przeprawy w tej rundzie. Zdajemy sobie sprawę, też jest obciążenie zupełnie inne niż tamtej, mentalne, gdzie trzeba sobie powiedzieć szczerze, no gramy o awans, sami sobie to wypracowaliśmy, no i musimy to brać na klatę, brać odpowiedzialność i walczyć o zwycięstwa w każdym meczu i każdy będzie trudny, czy Łęczna, czy Skra, czy każdy będzie mecz bardzo trudny w tej lidze.